dwa tysiące dwudziestego drugiego Wejherowo. Będę wyczytywał po kolei zawodników, którzy przyjechali dzisiaj do Wejherowa, którzy zademonstrują swoją potężną siłę przed państwem. A więc, jako pierwszy przed nami Szymon Holesiński, Bydgoszcz. I proszę o brawa. Tutaj na tle Jakuba Wejhera. Drugim numerem wylosowanym przez Krzysztofa Radzikowskiego Paweł Piskosz, Olsztyn. Paweł Piskosz, trzydzieści lat, sto osiemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, sto trzydzieści pięć kilogramów wagi. Jako trzeci Bartłomiej Tarapata, dwadzieścia pięć lat, Węgrów, sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, wzrostu i sto dwadzieścia sześć kilogramów wagi. Czwarty z zawodników, najpotężniejszy dzisiaj w stawce, Dariusz Wejer, trzydzieści pięć lat, Borzytucho. sto sześćdziesiąt kilo tylko na wadze, także wcale nie tak dużo. Z piąteczką jeden z najmocniejszych ludzi w Polsce, w Europie, Maciej Hirsch, Kartuzy.
Maciek! Maciek! Jestem tu!
Kaszub, Kaszub, tu jest paru Kaszubów, a dokładnie dwóch, ale jest też z nami Góral, Górol Robert Cyrwus. Podhale, Nowy Targ, już wygrywał w Wejherowie w dwa tysiące dwudziestym roku, mistrz Polski dwa tysiące dwudziestego roku. I oczywiście zawodnicy muszą być sędziowani, sędziowie sprawiedliwi dzisiaj. Jestem przekonany, że tak będzie. To Krzysztof Radzikowski
Jestem za tobą!
i Arkadiusz Tańcula. No i oczywiście pomaga w sędziowaniu, ale też organizuje dzisiejsze zawody nasz ziomek, nasz przyjaciel serdeczny, mistrz świata Strongman z dwa tysiące siedemnastego roku, Mateusz Ostaszewski. Z córeczką Milenką. Będą
Brawa, myślę, dla Mateusza. Wielkie brawa dla Bartka Schroedera i wszystkich osób, którzy zaangażowali się w to, aby te zawody się odbyły. Ja życzę Państwu wielu emocji, wspaniałych zawodów. Trzymam kciuki za wszystkich zawodników. Wszystkiego dobrego, dobrej zabawy i do
po lewej Paweł Piskosz, Olsztyn. I brawa, drodzy Państwo, brawa!
I jeszcze należy w drugą stronę to donieść. O, komu kibicujemy?
Wstajesz!
O, Paweł ma swoje wielbicielki. Paweł najprzystojniejszy policjant w Polsce. I Szymon jako pierwszy, minimalnie rzutem na taśmę. Bartłomiej Tarapata, Węgrów i Dariusz Wejer, Borzytucho. Oboje sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, ale Bartek ma sto dwadzieścia sześć, powiem tylko, bo Dariusz ma sto sześćdziesiąt kilo, trzydzieści cztery kilo różnicy. Tak jest, brawa, brawa dla zawodników, brawa! Bawimy się Wejherowo, rączki w górę i klaszczemy. Bartek jeszcze dosłownie dwa kroki. I brawa, oboje skończyli tą konkurencję, zaraz zobaczymy jakie wyniki.
I wyniki będą.
Kartuzy czy Nowy Targ?
Daj mi tego kurwa kleju.
Beat Brothers dzisiaj z nami, witamy serdecznie, po raz kolejny grają na naszej imprezie i myślę, że zaraz będą dobre bity. Podgórola.
Daj mi tej mąki.
I Wejherowo, oklaski, oklaski, rączki w górę. Tak jest, głośno. Zobaczcie, jak Robert poleciał. Usain Bolt. Wow! I Maciej, dla Macieja brawa jeszcze. Robert.
dwieście siedemdziesiąt pięć kilo. Pamiętaj, Darku, że tylko raz podnosimy. I jest zaliczony. Kolejny zawodnik szykuje się. Każdy podchodzi do tego ciężaru, a następnie, jeżeli nie chce zaliczać wyższego ciężaru, czyli będzie dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilo, może odpuścić. Na razie rozgrzewkowy ciężar. Duży zapas. Teraz Paweł Piskosz. Również dla niego będzie to jeszcze rozgrzewka. I mamy to. Bartek Tarapata. Ja wam powiem szczerze, znam Bartka i wiem, że to jest jego niestety najgorsza konkurencja, ale ciężko trenuje i zobaczcie, co dzisiaj pokażę. I mamy to! Brawo! Maciej Hirsch, gigant z Kaszub, z Kartuz. I mamy. Lider po ostatniej konkurencji i częsty lider zawodów Strongman. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wygrał, zdominował zawody właśnie tutaj. Czy dzisiaj będzie to samo? I leciutko, dwieście osiemdziesiąt kilo.
Okej. Ale zrób niewielki doping dla Darka, bo tu już ciężar trzysta kilo. Brawa, brawa! Jest! I ten piękny uśmiech na koniec. <laughs> Szymon Holesiński. Troszeczkę poraniony po ostatniej konkurencji. Ale tutaj sobie poradzi bardzo dobrze. No jedziemy, jedziemy! Lekko. Kolejny zawodnik. I brawa dla Pawła. Jedziemy. Mamy trzysta kilo, brawo. No i niestety Bartek już rezygnuje. To jest jedna, jedyna konkurencja, która mu nie leży. Cała reszta jest w porządku. Niestety. Teraz Maciej Hirsch, trzysta kilo. Jest. Maciek jest troszeczkę zmęczony po wczorajszych zawodach, gdzie w Sopocie udało mu się zdobyć trzecie miejsce na międzynarodowej imprezie Strongman Champions League. Także dzisiaj przyjechał dla nas dźwigać i ma szansę na pierwsze miejsce również.
Idzie, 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 idzie. Jest! Brawo! trzysta dwadzieścia kilo. To już jest fajny wynik. Kolejny zawodnik Szymon Holesiński, którego z tego co pamiętam jego rekord w martwym ciągu to jest trzysta pięćdziesiąt kilo, także się zaczynają rekordowe ciężary. No i doping, doping, bo mamy trzysta dwadzieścia kilo, brawa dla niego! O, leciutko, jest duży zapas.
Pięknie, brawa! To już jest piękny wynik. I następny Szymon Holesiński. Szymona rekord w martwym ciągu to właśnie ta, ten wynik. trzysta czterdzieści kilogramów, czyli dzisiaj tu przed Państwa oczami e, próbuje wyrównać swój rekord. Brawa dla Szymona. Mocno, Szymon, mocno! I rekord w Wejherowie wyrównany. Paweł Piskosz odpuszcza ten e, ciężar i teraz Maciej Hirsch. A Macieja Hirsza rekord jest trzysta pięćdziesiąt kilogramów.
Ja odpuszczam, zachowuję siły na kolejne konkurencje. Nie chcę ryzykować, bo delikatnie czuję ból w plecach. W następnych konkurencjach będę bardziej świeży i mam nadzieję, że mi to zaowocuje.
A Maciej Hirsch niedawno zdobył Mistrzostwo Polski, dokładnie trzy tygodnie temu Mistrzostwo Polski Masters i wczoraj trzecie miejsce na Champions League, także brawa dla Macieja. A zawody trwają oczywiście jeszcze trzy konkurencje, także może i mądrze, mądre to podejście, zna swój organizm jak nikt inny. I Robert Cyrwus, brawa dla Roberta!
O, kropek leciutkie. Te oscypki robią robotę jednak. Przepraszam, Dariusz Wejer jeszcze przed Szymonem. A dla Dariusza oczywiście także brawa. Wielki człowiek z Borzytuchomia. Wielokrotnie na podium mistrzo, e, Pucharu Polski. No niestety, nie dzisiaj. Ale brawa dla Dariusza, brawa. Także zostają Szymon i Robert. I Wejherowo, rączki w górę i pomagamy Szymonowi. D J, muzyka. Tak jest, rączki w górę, rączki w górę. I mocno, Szymon, mocno. Tak. Ale brawa dla Szymona. Tam już się dużo brakuje. Zaraz trzy pięć pa- padnie na pewno. trzysta pięćdziesiąt pięć to było, także być może jakby było pięć kilo mniej, ale to jest kwestia przyszłości. Eee, D J Beat Brothers, prosimy muzyczkę pod cyrgusa kropka Robercika. I teraz Wejherowo, rączki w górę i pomagamy Robertowi. Tak jest, brawa! I ta muza jest dobra, D J, tą muzę trzymaj. Brawa dla Roberta, zwycięzca w tej konkurencji. Robercik, parę słów od siebie dla publiczności Wejherowej czterystokilogramowej. Także zobaczymy, jak teraz pójdzie z Jokiem. I Paweł Piskosz po lewej stronie. I brawa, brawa, drodzy Państwo.
That's right. Get it. Let's go.
Jeszcze kawałeczek. Tak jest! Brawa, Bartek pierwszy.
That's right. Come get it.
D J muzyczka mocniejsza, poprosimy. I Wejherowo, brawo, rączki w górę i pomagamy zawodnikom. Piękna pogoda, bawimy się. Tak jest. Brawa również dla Państwa. Jak wiemy, mamy kibiców najlepszych na świecie, nie tylko w siatkówce. Oj, Maciej jak sprinter. I, i Robert Cyrwus Kropek, D J, głośno. I Wejherowo, rączki w górę i dopingujemy. Ale Robert wyrwał. Kosmos. To jest trzysta siedemdziesiąt kilogramów, zobaczcie. Wow, brawa! Petarda. Robert, jak ty to robisz? To ta publiczność nasza, rozumiem?
I love you. I love you, Wejherowo.
Pięknie!